Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Filip, ja tutaj zajmuję się analizowaniem tego, co się dzieje na rynku kryptowalut. Wszystko, co mówię, jest to moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna, więc jeśli to rozumiesz, to super i możemy zaczynać. Moi drodzy, ja dzisiaj postaram się szybko, zwięźle i na temat przeanalizować ostatnie dni na rynku, odpowiedzieć na pytanie, czy warto kupować, jak są spadki, co przed nami według cykliczności, czy teraz jest dobry czas na akumulację krypto i jaka jest moja strategia. Więc co, nie przedłużam i zaczynam. Obecnie cena bitcoina wynosi sześćdziesiąt sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt sześć dolarów. I tak jak możemy sobie zobaczyć na wykresie, bitcoin bardzo ładnie nam się regeneruje po, ostatni, po ostatnich spadkach, ponieważ mieliśmy tutaj bitcoina, tego nie widać na wykresie, ale nawet po pięćdziesiąt dziewięć tysięcy chyba trzysta dolarów, po sześćdziesiąt tysięcy dolarów, a teraz już mało brakuje, żeby znowu była siódemka z przodu. I ogólnie cały rynek krypto, jak sobie wejdziemy tutaj na Crypto Bubbles, jest na zielono. Ostatni tydzień naprawdę jest bardzo pozytywny i większość projektów zalicza naprawdę bardzo fajne wzrosty. Ale jeszcze niedawno, jeszcze kilkanaście dni temu wcale nie było tak kolorowo, a nawet bym powiedział, że jeszcze kilkanaście dni temu była olbrzymia panika na rynku krypto i niektórzy ludzie już po prostu pisali, że to jest koniec hossy, że sprzedają wszystko, że kryptowaluty to scam i że w ogóle stracili oszczędności życia. I moi drodzy, jak sobie wejdziemy na wykresy poszczególnych altcoinów, na przykład Rose, na przykład Render, na przykład Chainlink czy też A G I X, to co możemy zobaczyć? Moi drodzy, możemy zobaczyć, że był najpierw jeden tutaj spadek w dół i potem drugi bardzo duży spadek. I moi drodzy, ten pierwszy spadek był ogólnie spowodowany takim flash crashem na rynku krypto, oberwały tutaj głównie altcoiny, a potem ten drugi spadek był spowodowany tym konfliktem irańsko-izraelskim, gdzie to Iran zapowiedział, że atakuje Izrael, że wysyła drony, wysyła rakiety i po prostu na rynku krypto była olbrzymia panika, ludzie zaczęli wyprzedawać się z rynku krypto, już zaczęły powstawać jakieś teorie, że przed nami jest trzecia wojna światowa i właśnie dlatego mieliśmy ten, ten drugi bardzo duży spadek. No i tak jak widzicie, na każdym wykresie widać właśnie to samo. Jest ten pierwszy spadek, drugi spadek, pierwszy spadek, drugi spadek, ale już ceny nam się ładnie regenerują. Jeżeli ktoś kupował tutaj w dołkach, no to teraz jest naprawdę na bardzo fajnym plusie. I przechodząc do kolejnego pytania, czy jak są spadki, to czy warto kupować? No i moja odpowiedź brzmi tak, ale zależy też od cykliczności. No bo moi drodzy, ogólnie no najważniejsza zasada jest jaka? Najważniejsza zasada jest taka, żeby kupować tanio i sprzedawać drogo, tak? Więc jeżeli na rynku jest panika, jeżeli ludzie wyprzedają się z projektów, jeżeli cena spada, no to mądry inwestor, logicznie myślący, powinien wtedy właśnie kupować, ponieważ cena jest lepsza, tak? Ale no niestety większość ludzi na rynku kryptowalut chyba nie myśli I dlatego też y, osoby, które logicznie myślą, zarabiają z tego rynku. I jeżeli jesteśmy, moi drodzy, teraz według cykliczności dopiero przed tak, tymi największymi wzrostami, tak, bo jeżeli sobie tutaj wejdziemy na przykład na ten wykres, to właśnie po halvingach były te największe wzrosty. Halving Bitcoina miał miejsce kilka dni temu i według cykliczności, jeżeli my teraz jesteśmy przed tymi największymi wzrostami, no to właśnie kupowanie w dołkach ma teraz największy sens i kupowanie w dołkach to jest mądra, odpowiedzialna, logiczna decyzja, a potem jeżeli jest górka, jeżeli ludzie już przestają panikować, jeżeli jest euforia na rynku, to wtedy właśnie się sprzedaje, a nie, że jest panika, to się sprzedaje, a potem jak jest euforia, to się kupuje. Nie, na odwrót, właśnie jak jest panika i są dobre ceny, powinno się kupować, a jeżeli jest euforia, każdy jest na plusie, każdy jest zarobiony, to wtedy właśnie trzeba sprzedawać z obawy przed tym, że ludzie zaczną realizować swoje zyski i wszystko nam pierdyknie w dół. No, <laughs> dobra. Co tutaj ko- kolejne mamy? Co przed nami według cykliczności? No słuchajcie, no takie masło maślane, no według cykliczności, jak tutaj widzimy właśnie te wykresy, no to właśnie po halvingu zawsze były te największe wzrosty. No i co przed nami jest według cykliczności? No oczywiście według cykliczności, według tego, co tutaj mamy pokazane, no to przed nami powinny być te największe wzrosty, ale czy one rzeczywiście będą? Czy cykl się znowu powtórzy? No tego, moi drodzy, nie wie nikt, tak? Jeżeli ja byłbym pewny na sto procent, że to się powtórzy, no to bym sprzedał mieszkanie, sprzedałbym moje samochody i bym wszystko zainwestował w kryptowaluty, żeby pomnożyć swój majątek. No ale nie jestem tego pewny w stu procentach, jestem pewny, no nie wiem, no na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć procent, ale nie w stu procentach, więc no nie mogę wam powiedzieć, co się wydarzy na sto procent, ale spekuluję, podejrzewam i wszystko wskazuje na to, że przed nami są właśnie te największe wzrosty. I jeżeli ja miałbym teraz ocenić, jaka decyzja jest logiczna, jaka decyzja jest mądra, no to według tego, co nam pokazują dane, według cykliczności, teraz właśnie po tych spadkach powinno się akumulować kryptowaluty, kupować je na dołkach z myślą o tym, że przed nami są te największe wzrosty i potem powinno się realizować zyski, jak już każdy jest zarobiony, jak jest ta euforia na rynku. No, ale się rozgadałem. Dobra, kolejna rzecz. Co my tutaj mamy? Czy teraz jest dobry czas na akumulację? No, w sumie już odpowiedziałem na to pytanie. Moim zdaniem, jeżeli ktoś się zastanawia, czy wejść teraz na rynek, to jest to dobry moment, jest to naprawdę bardzo dobry moment i jeżeli y, na przykład ktoś y, ma kapitał dziesięć tysięcy złotych, ja miałbym polecić takiej osobie, co, co powinna zrobić, czy powinna teraz zainwestować dziesięć tysięcy, czy za tydzień, czy za miesiąc, to bym powiedział tak, zainwestuj dzisiaj na przykład cztery tysiące, zainwestuj za miesiąc kolejne dwa tysiące, zainwestuj za kolejne dwa miesiące kolejne dwa tysiące i po prostu sobie uśredniaj cenę wejścia, kupuj w poszczególnych dołkach, teraz sobie kup, będzie dołek, dokup, jeżeli nie będzie dołka, no to potem będzie lokalny dołek i też dokup, no i tyle. Według mnie najlepsza strategia to jest uśrednianie, to jest D C A, nie ma tak naprawdę osoby, która by przewidziała idealny dołek, nie ma osoby, która by przewidziała idealną górkę, więc najlepiej po prostu sobie uśredniać cenę.
No i przechodząc płynnie do kolejnego pytania, jaka jest moja strategia? Moja strategia cały czas jest taka sama. Ja pięćdziesiąt procent moich, e, moich oszczędności, moich pieniędzy trzymam w Ethereum i w Bitcoinie, a kolejne pięćdziesiąt procent jest poinwestowane w różnego rodzaju altcoiny związane z branżą R W A, związane z branżą A I, też jakieś tam memcoiny sobie pokupowałem. No i moi drodzy, na przykład Chainlink. Ja jestem z wami szczery. O, tu jest Chainlink. Ja jestem z wami szczery. Na przykład na takiej kryptowalucie Render jestem na plusie, na kryptowalucie Rose jestem też na plusie, ale na przykład na takim Chainlinku muszę wam się przyznać, że jestem na minusie. A to dlaczego? A to dlatego, bo kupowałem Chainlinka tutaj po osiemnaście dolarów, tutaj jak były spadki kupowałem po siedemnaście osiemnaście dolarów, tutaj nawet też kupowałem na górce po dwadzieścia jeden dolarów, bo myślałem już, że ten Chainlink nam wystrzeli, a tu niespodzianka, mieliśmy te gigantyczne spadki i moi drodzy, teraz jestem na minusie, ale nie jestem wcale na dużym minusie. A dlaczego? A to dlatego, no bo właśnie kupowałem w tych dołkach, złapałem tutaj Chainlinka po jedenaście, jedenaście i pół, po dwanaście dolarów i właśnie przez to, że łapałem tego Chainlinka w tym lokalnym dołku, uśredniłem cenę, to moja średnia cena wejścia ogólnie to jest około tam chyba piętnaście i pół czy szesnaście dolarów, więc tak jak widzicie, jestem już naprawdę na niewielkim minusie i właśnie dzięki temu, że nie zainwestowałem wszystko all in od razu, tylko jakby mam cały czas w swoim portfelu wolne środki, wolne U S D T i w ewentualne spadki mogę dokupić, to właśnie dzięki temu, że mam te wolne środki, że nie wchodzę all in, to dokupiłem, uśredniłem cenę i jestem na niewielkim minusie, a w perspektywie kolejnych miesięcy, kolejnego roku, jeżeli będzie to pozytywny rok na rynku kryptowalut, uważam, że Chainlink może nam naprawdę zrobić fajne wzrosty. Obstawiam, że tutaj naprawdę możemy dobić do poprzedniego szczytu około czterdziestu do czterdziestu pięciu dolarów. No i w sumie tyle. <laughs> Słuchajcie, miało być szybko, miało być krótko, miało być zwięźle, więc co, no przeanalizowałem, co się ostatnio wydarzyło. Powiedziałem wam, czy warto kupować. No według mnie jesteśmy przed dopiero tymi największymi wzrostami, więc jak są dołki, to oczywiście uważam, że warto kupować. Co przed nami według cykliczności? No według cykliczności przed nami są największe wzrosty. Czy teraz jest dobry czas na akumulację? Moim zdaniem tak. Powiedziałem wam o mojej strategii i tyle. I słuchajcie, jakby zrozumcie, że nawet jeżeli przykładowo teraz będzie spadek i wy dokupicie i będzie kolejny spadek i już nie będziecie mieć pieniędzy na dokupienie, to i tak podjęliście dobrą decyzję, dlatego no bo dobra decyzja to jest właśnie kupowanie na spadkach, gdy wszyscy panikują i sprzedawanie w trakcie wzrostów, gdzie jest ta euforia, gdzie ludzie się cieszą, że coś rośnie już razy pięć, razy dziesięć i właśnie podczas tej euforii powinno się realizować zyski, a podczas strachu powinno się kupować. Są te takie słynne przysłowia, chyba to Warren Buffett powiedział, kupuj na wystrzały dział, kupuj gdy leje się krew i właśnie stosując najważniejszą zasadę, czyli kupuj tanio, sprzedawaj drogo, jak są właśnie spadki, powinno się kupować, a jak są te gigantyczne wzrosty, wystrzały, to powinno się realizować zyski. Według cykliczności przed nami są te największe wzrosty, więc ja cały czas mam wolne U S D T i w razie kolejnych, kolejnych spadków będę dokupował. I to tyle. Dziękuję za oglądanie. Możecie zostawić lajka, napisać w komentarzu, czy przyjemnie się mnie słucha, czy mówię z sensem, czy może totalnie się ze mną nie zgadzacie. I tyle. Pozdro i do usłyszenia.